Raz to jest bardzo dobry, natomiast na pewno to jest dużo roboty przede mną, dużo pracy, to jest bardzo trudny rajd, bardzo wymagający. Mnóstwo sekcji szybkich, ale mnóstwo również dohamowań do bardzo wolnych, do oporów. W związku z tym tutaj trzeba się wyrobić z tempem i, no i będę starał się jak najlepiej to zrobić. Było słychać naprawdę jęk publiczności, który ze zdziwieniem zareagowała bardzo entuzjastycznie na wybór naszej czwartej pozycji. W tym roku organizator przygotował nam dwa typy opon, których nie możemy nacinać, nie możemy nic z nimi robić. Czy spadnie deszcz, czy nie spadnie, czy jest sucho, czy jest wilgotno. Mamy tylko dwie twardości mieszanki do wyboru. Natomiast nic z tymi oponami nie możemy robić. W związku z tym tak naprawdę wybór jest łatwiejszy. Trudniej będzie się jechało.
Siedem prawy, pięćdziesiąt, siedem lewy, siedemdziesiąt jeden prawy. Tnij, dwa prawy tnij, woda.
Dzień był bardzo ciężki tak naprawdę, bo, bo najpierw mieliśmy problemy z ustawieniem, z setupem prawidłowym. Potem, kiedy już tak naprawdę na drugą pętlę wyjechaliśmy samochodem bardzo dobrze skonfigurowanym, to Na najdłuższym odcinku, czyli na piątym, w zasadzie kilometr przed metą, może osiemset metrów przed metą, zsunęliśmy się na lewym ciasnym zakręcie do rowu bokiem przy prędkości dziesięć na, na godzinę, ale co było powodem? Powodem były par-, cały czas parujące szyby. Michał nie mógł w ogóle jechać, tak naprawdę mieliśmy boczne szyby były całe zaparowane, przód tak samo, widoczność zerowa. No i w takich warunkach bardzo ciężko się jedzie, ale ten odcinek szedł nam naprawdę bardzo dobrze, bo jechaliśmy bardzo dobrym rytmem, dobrze pracowało zawieszenie, dobrze pracowały już opony, więc no szkoda.
pięćdziesiąt sześć prawy, do lewy góra pięćdziesiąt jeden lewy.
Dzisiaj był to bardzo długi dzień, mieliśmy dwieście kilometrów losowych do przejechania, czternaście odcinków. Rajd jest bardzo ładny, ładny i krajobrazowo, i są super odcinki, bardzo specyficzne odcinki. E, bardzo mi się podoba ten rajd. Mam nadzieję, że nie, nie jestem tu ostatni raz.
Do ostry prawy. dwadzieścia dwa lewy.
Naprawdę nie wiem, na którym jesteśmy miejscu, <laughs> mimo że rajd się skończył. No, fajny rajd, bardzo zmienne warunki, nowa przygoda z oponami. Na, na deszczu było naprawdę trudno. Wypadliśmy do rowu zupełnie niepotrzebnie, przy zaparowanych całkowicie szybach na, no nawet nie na jedynkowym zakręcie, na zupełnie zerowym zakręcie. Ale reszta szła nam z Sebastianem bardzo fajnie. No, różne drobne błędy. Tu wybraliśmy za twarde opony, tutaj za twarde trochę zawieszenie, było dalej ślisko, no ale, ale szło przyzwoicie. Powinno się je przynajmniej ciąć. Bez cięcia to, to błąd, bo one mają bardzo duży aquaplaning, po prostu jest to niebezpieczne.
Everybody, I should say, with the rainy weather and uh, satisfied. Hier ist äh, Andreas Eichner en Navigator Heidner. Ja, am Finish und der Punkte hat man schon rein. Jetzt wird